Siema, z tej strony Pushq. Dzisiaj nagrywamy sobie Minecraft BedWars na serwerze hypixel kropka net i dzisiaj są czwórki, wyjątkowo bez y, te, doktora Wadera, ponieważ gdzieś tam wyjechał do, do poniedziałku i w środę dopiero będzie odcinek, bo we wtorek mnie nie będzie za to. I dopiero w środę będzie odcinek z Waderem, ale odcinki jakby, że gram samemu, będą spokojnie. Będą codziennie. Przez wakacje tak samo. No. Tutaj w ogóle dołączyłem do jakiejś arenki i wszyscy wychodzą. X D. Dobra, czekaj. O, dobra. Nie, już chciałem zrobić pauzę. Albo zrobię pauzę i widzimy się na arence już. Słuchajcie, jest już odliczanie, także spoczko. Mm, dobra, no to zaczynamy arenkę. Jaki mamy w ogóle skład? No dobra, spoko. piętnasty poziom i mm, czternaście gwiazdek. Ja nie mogę. Nie wiem, czy my to wygramy, ale ja się przynajmniej postaram. Nie wiem, jak to jest. No, spoko. Tyłem i bez, i z shiftem. Po prostu najgorsze budowanie. <laughs> Raczej tego nie wygramy, ale... Ale spoko. Co? Ej, co? Co się tam stało? Ja muszę tutaj yy, ten dobudować do końca, bo coś tutaj mi się pokiełbasiło. Dobra, spoko. Tutaj w ogóle jakiś redzik leci. Ło, kurczę. Jakie triki na czepaku. O nie. Dobra, zrzuciłem go, pięknie. Chociaż, no, nie wyszło to trochę, bo ja też spadłem, ale mniejsza z tym. Pyk. Spoko. A my nawet na środku jeszcze nie byliśmy, to jakie Janusze biznesu z tych Steve'ów. Ale no nie, no może są dobrzy, może nie. Nie, o, czerwoni.
Przygotujcie się na... Tylko oni mają tylko kloca z wełny. I są w... Alok Polska. O, jeden mamy po... O, X D. Gościu. Nie! Tak mu napiszę. Czekaj. Czekajcie, napiszę mu, że Polska. Tak, Polska. Co? Co ja napisałem? Polska. Dobra. <laughs> Chyba się ucieszył, że zobaczył, że ma jakiegoś Polaka. I do tego z czterdziestą cztery, co? czterdziestą piątą gwiazdką. No. Ale Alok w sumie też można po niku rozpoznać, że Polak. Niebieski. Nie wiem, co ty tu chcesz zdziałać. What are you doing? Tutaj pyk. O! Spadł. Lol. Pyk. Nie, zbior... Zbiorę tutaj sobie budulce. Mało trochę tego. Spodziewałem się większej ilości. Dobra, gdzie teraz bym sobie tutaj poleciał? Y, tu ja myślę. Na środek. Zieloni, oj zieloni. Nie, bo wracają do bazy, by trzeba było to jakoś inaczej rozegrać. Spoko, we, weź tutaj. Nie, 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 nie. trzy H P ma, trzy H P ma. Spoko. Nie ma. Trzeba tak, tak, tak. Niebieski, mam plecy, mam plecy, mam plecy. Ale dobra. Teraz tak. Tutaj mu... Pyk. Chło, nie trafił. Dobra, rzucam firebola. A nie, oni mają endstone! Nie, ale to schrzaniłem. Nie pomyślałem, że mają endstone. O, oni już tutaj budują beda, tak pu, pu, tu, tu, tu. No wcale tak nie trzeba. Przeciwnik się wkopie, będzie bed destroyed i co?
I co, goście, i co?
Co? Ty mi tutaj pokazujesz, gościu? No co? What? Po co mi on pokazuje sojusz, jak przecież jesteśmy razem w drużynie? X D. Dobra. Niebiescy, tak. Bardzo dobry team, ale zaraz bez łóżka. Czemu on cały czas to trzyma i tak chodzi z tym? Jak można cały czas tak chodzić? Gościu.
Dobra, tam nie będę ci przeszkadzał w twoich pilnych zadaniach. Dobra, wyjdź, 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 wyjdź z bazy. Ja sobie idę, gościu, ja sobie idę, elo. Mnie tutaj nigdy nie było. Ty, ty, ty. Dobra, elo. Czy ona ma jakiegoś fer... <laughs> X D, dobra, wracam, elo. Ej, no! Nie, on ma haksy. On ma haksy. Czy jak można... On tak trzyma cały czas i chodzi jakoś super szybko. Chodzi, gdybym po prostu ze sprintem. Rzucę ci tam firebola na pociechę. Zobaczymy, czy trafi. <laughs> To nie ja. To nie ja. Dobra. Ej, dawajcie się na diakcy dobudujcie. Ej, o kur... No patrzcie, on trzyma tak. I biega sobie, a tak się nie da po prostu. To jest jakiś cheater po prostu. Cheater. Dobra, spoko. Lecimy sobie na blue. Wszyscy są w bazie. Dziesiąty i... Który tam ma? Który to? Szesnasty. Blue nie jest najlepszą na świecie drużyną, chociaż mogą być zanikowani. Tego się właśnie najbardziej... O! Klocki mi się skończyły. Obawiam się tego najbardziej, że mogą być zanikowani. Tak. No i to jest w sumie prawdopodobne, bo są dosyć dobrzy, nawet bardzo. Będę tu kampił do końca arenki, lol. Nie no, żartuję. Lecimy. Yy, sobie kupię ironowy. O, Prota dwa już mamy, no to gościu. O, rozwalili tym łóżko, to teraz ja rozwalę im. Spoko, mam nadzieję, że to wyjdzie. Jak nie, to się wkurzę, <laughs> lol. Yy, oni tam mają tylko wełnę. O, widzę, że greeny do, do nich idą. Yy, jeden green. I niedługo zostaniemy tylko my z nimi, także trzeba się postarać, żeby ten green tam nie zginął. Nie będę w niego strzelał, tylko tutaj strzelę w ich łóżko. Nie! Wyeliminowali green. Staliśmy tylko my. Nie. Dobra, ktoś rzucił tam fireballem, ale kit. <laughs> Teraz we, w nas rzucili, siema. Nie, ja muszę inną technikę szybkiego budowania, bo ja trzymam, a najlepiej klikać.
Możecie sobie spróbować tak trzymając, ale ja jakoś wolę osobiście klikanie. O kurczę, to my już Sharpnessa mamy, o to ogarnięty Team Prota dwa Sharpness. O, no to tak to się, tak to można grać. Że oni robią wszystko za mnie. <laughs> Jeszcze tylko pójdźcie tam i rozwalcie łóżko. Proszę. Hech. O, niebieski idzie. No, ej, no jak on całą arenkę tak ma? O, siema. Siema. Pyk. Lol. Heh. Oni chyba nawet Sharpnessa nie mają. X D. O, gościu. Nie, to nie jest dobry team. Myślałem, że są zanikowani, ale... Mm. Nie, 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 myliłem. Dobra, patrz. Pyk, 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 pyk. Gościu, <laughs> o, spadł, X D. Dobra, dawać mi tutaj budulce, dawać, dawać. I ja lecę sobie na nich, bo tylko oni mi zostali. No i czemu nie? Czemu nie? Jak oni tu będą iść spokojnie... <laughs> O, znowu ktoś tam pospadał. Ło! Niewidka! Inwiz. Inwiz. Niewidkę, niewidkę ma. Trzeba klepać. Czy to była niewidka? Czy to był łuk? Jak to był łuk? To był łuk, kurczę. To, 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 to. Dobra, spadaj. On się tam z łuku strzela. Mam nadzieję, że mu się nie uda. Wow, prawie mnie trafił. Spadaj. <laughs> Elo, Benz. Hach. Pyk, uciekamy sobie stąd i później narobimy sobie fraga. Nice. Elo. Nie, tego chociaż muszę. Tego z diaksetem. Dobra, ten jest. Teraz tego. Ale myszka mi się w ogóle zacięła. No, zabił mnie. Spoko. To nice. Wygramy to. Ale ta niebieska powinna iść do bazy, a nie strzelać z łuku cały czas we mnie. Bo to było <laughs> według niej trochę głupie zagranie, nie? Tak po prostu ten. No i teraz będzie we mnie strzelać z łuku, jak i tak nie umie. Może sobie zrobię tak. O, i tak będę robił. Ło, strzała przeleciała ten... O, siema gościu z pierwszym poziomem. Pyk. G G. Pyk.
Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Do następnego odcinka. Pa! Cześć!